Parking Lidla, Karłowice, Długosza Róg Boya. Poniedziałek, 22 grudnia 2025. Godziny wczesnopopołudniowe. Ruch w Lidlu na parkingu, na dojazdach większy niż przed południem. Taksówkarze to jednak wybitnie specyficzna kategoria. Coś tutaj widzę. Mrugają, mrygają światła niebieskie. Policja. Bus policyjny. Narożny dom w szeregówce z oknami zabitymi płytą.
Wieża ciśnień, ulica Berenta. Apartamenty Kasprowicza 99. Włazy kanalizacyjne poniżej poziomu jezdni. Ktoś to podpisywał, ktoś to wykonywał, ktoś to odbierał, ktoś to dolił. I warto wypowiedzieć, jaki to Franek lub Józek po pijaku te włazy montował. Głębi dźwig. Jeszcze stoi. Minęła 14.
Przedszkole Montessori. Happy Fox trwa. Rekrutacja dwujęzykowego przedszkola Montessori.